W czwartek rozpoczęło się dwudniowe posiedzenie Sejmu, ostatnie przed poselskimi, parlamentarnymi wakacjami i mamy wielkie zamieszanie, wielką burzę, ponieważ Konfederacja, zgodnie z tym, co mówiła dzień wcześniej, domaga się postawienia premiera Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu. Chodzi o umowę, która została zawarta pomiędzy Polską a Ukrainą. Gorąca debata wrze w sieci i o tym dzisiaj nowa analiza. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Bardzo proszę, zostawcie suba, dajcie suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wspieracie w ten sposób kanał Analiza Polityczna. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów. To są, szanowni państwo, trzy rzeczy, trzy rzeczy bardzo ważne, żeby ten kanał się rozrastał, żeby go wspierać. Za całe wsparcie bardzo dziękuję, w tym za wsparcie finansowe na platformie Patronite i poprzez przycisk wesprzyj tutaj na YouTubie. Wspierających patronów pozdrawiam i bardzo Wam z całego serca dziękuję. Szanowni Państwo, mówiłem o tym już na moim kanale, zostawię link w opisie, tak jak zawsze, czy w pierwszym komentarzu, że Konfederacja domaga się postawienia premiera Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu. Chodzi o umowę, którą Tusk w tym tygodniu zawarł z Ukrainą, z prezydentem Włodymirem Zełenskim. Mamy w tej umowie kwestię bezpieczeństwa i też kwestię <laughs> energetyczną. Akurat w przypadku kwestii energetycznej nie chodzi o Trybunał Stanu, w przypadku kwestii energetycznej już chodzi o taką, no nie wiem, czy to bezczelne, ale no ja uważam, że to jest trochę bezczelne i robienie Polaków w wała, bo szanowni państwo, mamy nagle według Donalda Tuska produkować tani prąd dla Ukrainy z polskiego węgla za polskie i unijne pieniądze. Tani prąd, nagle bez podatków, bez tych wszystkich unijnych E T S-ów okazuje się, że można wyprodukować tani prąd, ale nie dla Polaków, dla Ukrainy. Smutne to jest w dobie tych wszystkich podwyżek za prąd, które widzimy, obserwujemy od początku lipca, od połowy roku. Naprawdę to jest bardzo smutne. Ukraińcom można produkować tani prąd, a jaką poradę miała dla wszystkich pani minister klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska? Jeżeli coś jest nie tak z waszym rachunkiem, mówiła, no to zgłoście się do swojego operatora. Dziękujemy pani minister za taką poradę, ale chyba z niej nie skorzystamy, bo to jest jednak trochę winy rządu w tym, że tak jest. Rządu i Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, że są takie stawki podatkowe, te wszystkie E T S-y niekorzystne nakładane na producentów prądu. Ale Konfederacja mówi wprost, chodzi o kwestię bezpieczeństwa, chodzi o to, że Donald Tusk nie miał prawa zawrzeć takich umów, nie miał prawa takich deklaracji składać, jak to, że Ukraina będzie mogła na terenie Polski formować swoje ochotnicze bataliony, tu będą ci, ci ludzie szkoleni, tu będą wyposażeni w sprzęt i Polska to będzie też współfinansować, bo będą też te jednostki na terenie Polski, czyli będą ochraniane przez Polskę. Dodatkowo chodzi o to, że Polska miałaby strącać z polskiego terytorium yy, yy, rakiety, które latają nad Ukrainą, rosyjskie rakiety. Tutaj odezwało się też NATO, odezwał się Biały Dom i Konfederacja mówi dość. Tusk nie miał prawa takiej umowy podpisać bez zgody Sejmu, bez debaty w Sejmie, bez debaty na, debaty na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, bez podpisu prezydenta. Jest posiedzenie w Sejmu, wyszedł na mównicę poseł Konfederacji Konrad Berkowicz. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Wniosek o zamknięcie obrad, bo doszło do sytuacji absolutnie skandalicznej ze strony premiera, nie wiadomo czy jeszcze Polski, Donalda Tuska, została ogłoszona umowa Polski z Ukrainą, która składa się niemal wyłącznie ze zobowiązań Polski wobec Ukrainy, w tym do takiego zobowiązania, że przez dziesięć lat państwo polskie ma finansować e, wojska e, Ukrainy i co gorsza, ma uczestniczyć w formowaniu wojska ukraińskiego na terytorium Polski. Nie ma za to ani słowa o tak oczywistej sprawie, zwłaszcza dziś w rocznicę zbrodni wołyńskiej, jak odblokowanie ekshumacji ofiar ukraińskiego ludobójstwa. Co więcej, umowa ta została zawarta bez poinformowania nawet Rady Bezpieczeństwa Narodowego w dniu, w którym została zawarta, bez debaty publicznej, parlamentarnej, bez ustawy i bez ratyfikacji z, z udziałem prezydenta, co jest oczywistym złamaniem Konstytucji artykułu osiemdziesiątego dziewiątego. Domagamy się Trybunału Stanu dla Donalda Tuska. Przestańcie być sługami narodu ukraińskiego. Zacznijcie być sługami narodu polskiego.
Panie pośle, chciałbym się upewnić od strony formalnej. Zgłosił pan wniosek o zamknięcie posiedzenia, tak? Czyli żebyśmy nie rozpatrywali tych wszystkich ustaw, na które nasi wyborcy czekają, tylko żebyśmy posiedzenie zamknęli. Rozumiem ten wniosek, ma pan prawo go zgłosić. Poddaję go teraz pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zamknięciem posiedzenia Sejmu, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu dwudziestu trzech posłów, za czterdziestu czterech, przeciw trzystu sześćdziesięciu jeden, wstrzymało się osiemnastu. Sejm wniosek o zamknięcie posiedzenia odrzucił.
Czy Donalda Tuska uda się postawić przed Trybunałem Stanu? W tej kadencji, obecnej kadencji parlamentu? Nie. To nie jest tak, że potrzebna jest ym, zwykła większość, potrzebna jest dwie trzecie Sejmu, żeby postawić kogoś przed Trybunał Stanu. Zatem yy, nawet jak obecna koalicja rządząca chciałaby postawić przed Trybunałem Stanu prezesa N B P Adama Glapińskiego, bo mówili o tym, że chcą to zrobić, absurdalne, skrajnie szkodliwe i bardzo złe działanie. To od razu należy yy, zawsze im to wypominać, jeżeli chcą prezesa N B P stawiać przed Trybunałem Stanu za to, że działał i, i wykonywał obowiązki prezesa. Tak, y, obecna koalicja nie ma tylu szabel, być może w przyszłym Sejmie byłoby tyle szabel. Posłowie PiSu i Konfederacji musieliby połączyć siły, o co ja proszę, apeluję, działajcie, różnijcie się, twórzcie inne partie, ale w sprawach najważniejszych dla Polski działajcie razem. Zatem być może już teraz będzie się budował taki mit, Taki mit, który budował Donald Tusk, który, który budowali politycy opozycji według do polityków yy, Zjednoczonej Prawicy przez osiem lat. Zobaczycie, my was w przyszłości rozliczymy za to, za to, za to, za tamto. Teraz to próbują zrobić, tyle że ich zarzuty to naprawdę była czysta polityka. A tutaj mamy ważne, konkretne rzeczy. I tym różni się obecna opozycja od poprzedniej opozycji, tej, którą mieliśmy w ubiegłym roku. Tam było gadanie, gadanie, tworzenie fikcji, tworzenie polityki, uderzenia w rząd. Wszystkim, wszystkim, wszystko miało być teraz lepiej, a teraz mamy konkrety. I o tych konkretach ja będę cały czas na kanale Analiza Polityczna mówił, będę przypominał, będę wypominał i podkreślę, bo wielu widzów tutaj pisze, co to jest za kanał? Tak? Czy tu się nie okaże, że ktoś jest, że pan jest lewicowy, że ja jestem lewicowy? Nie jestem lewicowy. Ja uważam, że najlepsza lewica, szanowni państwo, jest pod progiem wyborczym, czyli taka lewica, która ma dwa do trzech procent poparcia. To jest najlepsza lewica, jaka może być, szanowni państwo. Ktoś mi mówi, a może to będzie kanał pisowski? Nie. Ani to nie będzie pisowski, ani yy, kanał Konfederacji, ani żaden inny. Nikt mi tutaj nie będzie mówił, co, jak mam mówić i co głoszę. Mówię z serca, mówię to, co chcę powiedzieć i mówię to, co uważam. A uważam tak, prawica to nie jest czas na to, żeby prawica w Polsce była podzielona, a przynajmniej nie tak mocno. Prawica musi współpracować. Jeżeli nie będzie ze sobą współpracować tak, jak Tusk mm, współpracował przed wyborami z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, z P S L-em, z Lewicą, to ten Tusk albo ludzie jego pokroju będą rządzić Polską jeszcze nie przez trzy i pół roku, ale przez osiem lat, może dwanaście. Zatem różnijcie się, drodzy politycy, w ramach partii. Może PiS jest bardziej lewicową prawicą, bardziej socjalną, a Konfederacja wolnościową, liberalną, ale razem twórzcie jedną wielką całość dla silnej, bogatej, dostatniej, bezpiecznej Polski. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.